Cześć, witam Was moi drodzy. Po długim czasie w końcu wróciłam do Was dzisiaj z daily vlogiem, jak widzicie na pewno po um, tytule na dole. E, muszę powiedzieć i przeprosić, że mnie przez jakiś czas jednak nie było. Miałam problemy um, z zębem z tyłu, musiałam go wyrwać i um, no, miałam takie bóle, że nie mogłam e, za bardzo nagrywać i nie miałam głowy też na to w sumie. Um, byłam trochę też zajęta i no, ale mam nadzieję, że to nadrobimy i że teraz będzie wszystko lepiej i znowu będą co tydzień się pojawiały normalne filmiki. Um, tak jak mówiłam, biorę Was dzisiaj ze sobą. Um, mam taki trochę bardziej aktywny dzień, więc chcę Wam oczywiście trochę coś pokazać. Um, za chwilę muszę śmigać do jednej pacjentki, jej śniadanie zrobić, um, ją trochę przyszykować i w ogóle, a później jedziemy dalej, więc e, jeśli jesteście ciekawi, co będziemy takiego robić, to oczywiście oglądajcie. Póki jeszcze zapomnę, jak widzicie, jestem już ubrana, jestem w swojej łazience i um, byłam właśnie pod prysznicem, jest gdzieś w pół do ósmej rano. Ja muszę być o wpół do dziewiątej u tej babci, którą właśnie przed chwilą mówiłam, że będę musiała ją wyszykować. Um, prysznic już wzięłam, zaraz będę śniadanko jadła. Jeszcze chciałam Wam właśnie pokazać, e, ci, co mieszkają może gdzieś za granicą i mają może mm, sklep Netto u siebie, to polecam im właśnie mm, taki żel pod prysznic, to jest z Pure, jak widzicie. Um, i one są bardzo podobne do tych z Balea, więc jeśli nie macie D M-u koło siebie, ale za to Netto, to po prostu zajdźcie tam, może będą właśnie te żele pod prysznice i właśnie one są naprawdę bardzo, bardzo podobne i naprawdę też tylko pięćdziesiąt pięć centów kosztują, tak samo jak te Balea. Więc um, w zapachu są dos- dosłownie te same, bo ja dzisiaj już sobie używałam pod prysznicem i naprawdę jest bardzo fajny. Bardzo ładnie pachnie i są jeszcze naprawdę prze, przeróżne e, inne zapachy. Kokosowe, z mlekiem chyba, em, jakieś tam też kwiatkowe, jakieś owocowe jeszcze. Więc jeśli macie tam gdzieś Netto koło siebie, to spójrzcie po prostu i napiszcie mi, czy macie też właśnie takie w ofercie. Patrzcie, jak pięknie jest. Nie leży dużo śniegu, ale jest jednak. Więc będę musiała jeszcze trochę wcześniej wyjść z domu. Co prawda założyłam przednią szybę um, z taką osłonką, żeby e, nie skrobać dzisiaj rano, ale będę musiała go jednak trochę odśnieżyć samochód i, i no, będę musiała trochę wcześniej wyjść, żeby zdążyć do babci mojej.
Ślicznie wygląda. Tam takie widoki mam z dziewiątego piętra. Dobra, kochani, ja już jestem z powrotem. E, miałam taką fajną akcję, to znaczy w sumie taka fajna aż nie była, em, bo mm, wyjechałam samochodem em, tam, gdzie stałam na parkingu i e, miałam tam takie zasłonięte e, z przodu mm, e, okno z przodu, em, żeby mi nie marzło i e, jak to zdjęłam, to musiałam obok drzwi otworzyć i otworzyłam je i je niestety nie domknęłam. Em, <laughs> jak już wyjechałam, to nagle mi się drzwi otworzyły na oścież i <laughs> miałam stracha, e, nie wiedziałam, co w ogóle się dzieje. Mm, I potem miałam problem właśnie z zamknięciem tych drzwi. Nie wiem, czy były zamarznięte, że nie mogłam ich domknąć i w ogóle już miałam stresa, że w ogóle nie dojadę do babki e, samochodem, tylko będę musiała na pieszo iść. Em, ale udało się, zamknęłam je w końcu i mam nadzieję, że na razie tak zostanie, e, że to nie żadna usterka tych drzwi i tak dalej i że wszystko jest ok, więc teraz będę musiała co chwilę sprawdzać, czy mi te drzwi dzia- e, działają, bo będę miała stresa w ogóle wyjechać gdzieś na autostradę czy coś, żeby mi się po prostu drzwi nie otworzyły, bo jeszcze jakiś wypadek zrobię. Em, no, ja już od babki wróciłam em, i właśnie jest krótko po, po dziewiątej, pięć po dziewiątej jest dokładnie. Em, teraz jadę do siostry na drugie śniadanie. W domu już zjadłam pierwsze, ona gdzieś się zaraz będzie też szykować i czeka na mnie już. I później Was bierzemy oczywiście ze sobą. Cześć, witajcie, jestem z powrotem. E, Jak widzicie, jedziemy już z siostrą właśnie, gdzie mieliśmy dalej jechać. Jeszcze Wam nie powiedziałam dokładnie gdzie. Em, a tak dokładnie Wam teraz powiem. Ups. Em, jedziemy na lodowisko, e, z czego się już bardzo cieszymy, bo lubimy bardzo we dwójkę jeździć na łyżwach i się trochę wyszaleć po prostu, więc em, trochę Wam też z lodowiska pokażę później, a siostrę Wam pokażę, która mnie <laughs> właśnie nagrywa i po prostu do zobaczenia później.
In fünf Komma neun Kilometer rechts abbiegen auf Saseler Chaussee.
Jesteśmy koło lodowiska. Tutaj jest wejście i będziemy na łyżwach jeździć.
Dobra, kochani, idziemy na łyżwy, jak mogliście już zobaczyć. Ale aparat chyba jednak zostawiam w szatni. Idziemy na lodowisko.
Jedziemy na lodowisko. Sara się sznuruje, a ja cze- a ja czekam.
Byliśmy na lodowisku. A nagrywasz już?
Słyszycie mnie?
<laughs> Nagrywasz?
Tak?
Chciałam dzieciaku ukraść pingwina, ale się nie udało. <laughs> Trzymam się, trzymam. Dobra, to jedź ty, to ja teraz będę nagrywać. Tutaj w ogóle jest jak na dyskotece, tak głośno muzyka leci. Agusia już jedzie do nas, tam z tyłu.
Aga! <laughs> O kurczę. Co za wariat. Dobra, my będziemy dalej jechać tutaj i korzystać z tego, że jesteśmy na lodowisku, a nie jedna nagrywa, a druga stoi albo jedzie. Więc potem się jeszcze do was odezwiemy. Na razie. Kuku! Wow, jak mnie maluchy wymijają. Patrzcie, maluchy, jak fajnie z pingwinami jadą. Tutaj zawodnik normalnie. <laughs> Nie będę taka, nie będę dzieciakom brała zabawki. Jak w Madagaskarze pingwiny się ustawili. Zobacz. <laughs>
Penguin Gang!
Penguin Gang, Madagaskar. <laughs> Hej, ja tu idę jak królowa. <laughs> Dobra, kochani, jak widzicie, już jedziemy teraz z powrotem, e, to znaczy z powrotem do mamy, teraz jedziemy na leniwe pierogi. Em, no, za długo nie wytrzymaliśmy dzisiaj na tym lodowisku, bo nas nogi bolały, już jesteśmy stare kobiety. Em, I e, co chciałam jeszcze powiedzieć? E, tak w ogóle z okazji e, imienin mojej siostry Agi, która jest za kamerą, em, poszliśmy na to lodowisko. Więc Aguś, wszystkiego, wszystkiego najlepszego z okazji imienin. Wszystkie inne Agusie tak samo oczywiście. Em, I no, także tyle. Później się jeszcze do Was odezwę. Aga teraz ze mną jedzie, a zaraz jedzie swoim samochodem do mamy, żeby potem mogła e, wrócić, kiedy będzie chciała, bo ja jeszcze wieczorem mam jedną pacjentkę do zrobienia, e, to nie musiałaby wtedy już czekać, e, tylko już pojedzie od mamy prosto do siebie do domu. Więc zmieniamy teraz e, samochód jeszcze i jedziemy na dwa samochody do mamy. I no tyle. Jeszcze później się do Was oczywiście odezwiemy i do zobaczenia później. A teraz słuchamy muzykę w radiu.
Am I wrong for saying that I choose another way? I ain't trying to do what everybody else doing, just 'cause everybody doing.
Autobus! Cześć kochani, jestem już z powrotem. Um, wróciłam od mamy w końcu, zrobiłam pacjentkę. Um, jestem <laughs> bardzo zmęczona dzisiaj, e, co prawda, bo był to zalatany i aktywny dzień. Mm, tak jak już wcześniej mówiłam, to <laughs> nie daliśmy rady z siostrą za bardzo pojeździć na tych łyżwach. No co prawda ja bym jeszcze pojeździła, ale moją siostrę już nogi bolały, więc um, uciekliśmy stamtąd. Um, to by było na tyle dzisiaj. Um, spróbuję jeszcze dzisiaj e, poedytować ten filmik i Wam wrzucić. Jak się dzisiaj nie uda, to oczywiście jutro rano na pewno już będzie. O ile mi komputer nie będzie strajkował, <laughs> bo czasem tak jest, że akurat coś trochę stworzyłam i w ogóle i później chcę przycisnąć um, zapisz i niestety już wtedy laptop całkiem bankrutuje i nie chcę dalej robić. Mam nadzieję, że Wam się ten taki filmik spodobał, taki dzień ze mną. Um, trochę się działo w sumie u mnie. Nie siedziałam tylko w domu, tylko pochodziłam też trochę i w ogóle. Jeśli chcecie więcej takich filmików, to dajcie oczywiście kciuka w górę do motywacji, do dalszych takiego, do dalszych nagrywek takich filmów. Um, to zobaczę, może będę częściej dla Was nagrywać, co też masz, mam w sumie w planach, co Wam też już mówiłam. Um, aha, bardzo ważne, już chciałam Wam e, powiedzieć dzisiaj rano i zapomniałam. Mój fanpage niestety już jest um, nieaktualny. E, niestety został on skasowany e, przez jakąś inną osobę. Miałam jakiegoś hakera niestety i nie mogę korzystać z mojego fanpage'a. Co prawda on się jeszcze wyświetla, ale ktoś mi zmienił hasło i mm, no, nie mogę z niego korzystać niestety. Więc niestety tak samo um, konkurs z Balea i z Gul, czy z B U C, czy coś takiego. Ja wtedy Wam wstawiłam e, konkurs z odżywkami do włosów i żele pod prysznic z Balea. E, no niestety mm, ten konkurs się już nie odbędzie i wtedy już e, czas też minął. Ja wtedy nie miałam za bardzo czasu, żeby wyniki podać um, i żeby wyliczyć, kto wygrał, ale na pewno jeszcze go zrobię, czy na Instagramie, czy nie wiem, może nawet na YouTube'a, czy coś takiego go wrzucę, żeby komuś rozlosować między wszystkimi komentarzami te produkty. Naprawdę bardzo mi przykro, bo kilka osób się tam zgłosiło i udostępniło te rzeczy i tak dalej, ale no niestety, widocznie tak miało być, ktoś mi na złość zrobił i skasował mi tą stronę. Um, nic nie mogę zrobić, niestety, byłam trochę wkurzona, co prawda, no ale takie już rzeczy, nie wiem, czy to Facebook mi skasował, albo no chociaż raczej nie Facebook, ale ktoś raczej. Um, więc co? Um, to by było na tyle, tak jak już mówiłam. Um, za chwilę jeszcze serial pooglądam, przebiorę się już w domowe ciuchy, bo jeszcze dopiero co weszłam do drzwi. Um, chciałam tylko zakończenie dla Was nagrać, żeby nie było znowu um, taki cut i koniec wszystkiego. Um, tak jak mówiłam, dajcie po prostu kciuka w górę, jeśli Wam się filmik podobał. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco ze mną, żeby zawsze zobaczyć, co się nowego pojawi na moim e, kanale. Będzie kilka nowości, w ogóle planuję kilka innych rzeczy jeszcze. Jeśli Wam się spodobało, to oglądajcie po prostu następnym razem dalej. Zapraszam Was oczywiście. Tak samo na mojego Instagrama, tam od niedawna się trochę więcej dzieje. Próbuję tam dziennie tam no jedno, dwa zdjęcia nawet udostępnić. Ojejku, ręka mi już boli. <laughs> Mam taki duży aparat. Um, I co? I no w sumie tyle. Chciałam się z Wami pożegnać i do następnego razu. Pa! No, jedziemy do mamy na leniwe pierogi, to już mówiłam. <laughs> I co jeszcze?